Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Kolejny system multi do chłodzenia, ale także do grzania w oparciu o Mitsubishi Electric, serię Diamond, nawet czarny Diamond, jak widać, trafił się. A wszystko zaczęło się od dziury w szafie. Razem z klientem, z inwestorem ustaliliśmy, że wszystkie rury w jednostkach będą schowane, tak żeby te piękne jednostki wewnętrzne były wyeksponowane, nie było tam żadnych korytek do nich. Jeżeli to się udaje, to tak robimy. Tu jedyny fragment, kiedy musieliśmy zaingerować w elewację, ale będzie to przykryte. Reszta, reszta rur freonowych będzie schowana pod okapami. Wszystkie schodzą się do centralnej jednostki. Wymagało to trochę takiej pracy dekarskiej, ale naprawdę opłacało się, efekt jest niesamowity. Cztery jednostki podłączone, zostaje piąty port, ponieważ jednostka zewnętrzna jest na pięć, ma możliwość podłączenia pięciu jednostek wewnętrznych. Cztery wykorzystaliśmy. Prawdopodobnie wkrótce, w przyszłości będzie jeszcze piąta. Może to będzie przypodłogowa, bo tak będzie nam pasowało. I to właśnie ta jednostka zewnętrzna, mimo swoich gabarytów, została powieszona, powieszona na ścianie. Tak ustaliliśmy, aby łatwiej odpływał to, co będzie z defrostu, bo tak jak wspomniałem wcześniej, te jednostki będą grzały także. Inwestor ma ogrzewanie gazowe, ale ma także fotowoltaikę i z tego tytułu będzie to duża oszczędność, kiedy te klimatyzatory będą działały w funkcji pompy ciepła. Sądzę, że jest to kierunek, jest to propozycja, jest to szansa dla osób, które mają sprawny, działający system ogrzewania w oparciu o gaz czy pelet i chciałyby wykorzystać dobrodziejstwa fotowoltaiki, mają już fotowoltaikę lub przymierzają się, nie wiedzą może, jak właśnie wykorzystać to do ogrzewania, aby te rachunki za ogrzewanie zmniejszyć, to właśnie zamiast wyrzucać dobrze działający system, to proponujemy dołożyć do niego, zamiast wyrzucać kocioł na gaz, dołożyć Klimatyzatory z funkcją grzania, klimatyzatory jako pompy ciepła powietrze-powietrze. Większość klimatyzatorów, właściwie wszystkie klimatyzatory grzeją, natomiast nie wszystkie robią to sprawnie i w minusowych temperaturach. Niedawno instalowałem na budowie klimatyzator firmy znanej skądinąd z ogrzewania, który w, w swoich parametrach miał możliwość grzania do minus ośmiu stopni.
Środek. Teraz będziemy tu gonić.
Dużo klimatyzatorów ma też napisane, że grzeje do jakichś skrajnych temperatur, minus dwudziestu, ale ważne jest też, jaka jest wydajność tego. Mitsubishi Electric czy inne markowe firmy mają tabelę wydajności i mają możliwość, mamy możliwość spojrzeć i zobaczyć, jak będzie zachowywał się dany klimatyzator w danych warunkach, przy temperaturze minusowej, przy takiej i takiej długości przewodów freonowych możemy wyliczyć, jaka jego wydajność będzie, jaki będzie jego C O P, jak, i to, to te rzeczy mamy tylko przy markowych klimatyzatorach. A tutaj od kilku chwil już prezentuję ten czarny model Black Onyx. Fajna sprawa, bo kiedy podszedłem w, w czapeczce koloru e, jakiegoś koloru, nie pamiętam, to właśnie zmienił, zmienił ten klimatyzator, zaczął się mienić tym kolorem, a jak inwestor podszedł w koszulce takiej jaskrawej, to też zmienił i tak, że właściwie nie wiedzieliśmy, czy on jest czarny. A to jest jego taka faktura Onyx czarna. I to tyle, jeżeli chodzi o klimatyzatory Multisplit. Trochę gadania na temat wykorzystania ich do, do ogrzewania. Myślę, że Mitsubishi Electric seria Diamond to jest górna półka, jeżeli chodzi o jakość. Także design taki, który może zachwycać, a na pewno wydajności w niskich temperaturach tych klimatyzatorów są bardzo zadowalające. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.